Cześć. Dzisiaj znowu będzie o odchudzaniu, ale tym razem jak schudnąć i uniknąć efektu jojo. Patrz, pokażę Ci jedną rzecz. Musisz zobaczyć, czym jest wydarzenie, a czym jest proces. Kiedy ktoś na przykład wrzuca zdjęcie na jakiś portal społecznościowy, czy po prostu kogoś widzisz, że był otyły bardzo, a nagle schudł, jest chudy, to ten moment, kiedy on jest już chudy, to jest wydarzenie. Ale do tego momentu on doszedł w pewnym procesie. On tworzył jakiś proces. Zaczął jeść mniej, jakoś inaczej. Coś się działo, zaczął się więcej ruszać. To cały czas był proces. W tym momencie, gdy on już doszedł do tego swojego celu, do tego swojego marzenia, to to jest wydarzenie. On bierze teraz udział w wydarzeniu. Zobacz, jeżeli ty chodzisz do pracy na etat i przez cały miesiąc jesteś codziennie w pracy, to jest jakiś proces. Wydarzeniem jest wypłata, która raz w miesiącu przychodzi do ciebie na konto. To jest wydarzenie w tym sensie, że teraz dostałeś ten przelew. Ale zobacz, co się stanie, jeżeli ty przestaniesz chodzić do tej pracy? Jeżeli przestaniesz chodzić do pracy, to nie będzie tego wydarzenia, bo nie dostaniesz przelewu, nie będzie przelewu, bo nie dostaniesz go, bo nie przeszedłeś procesu. I tak samo będzie teraz z odchudzaniem. Jeżeli ty doszedłeś do pewnego momentu przez jakiś proces i to się jest teraz te wydarzenie w tym momencie, no to musisz kontynuować ten proces, aby te wydarzenie także cały czas się powtarzało. Ono nie będzie się powtarzać, jeżeli przerwiesz proces. Twoje ego powie coś takiego. Dlaczego ja mam brać udział w procesie, mam przewalać swoje życie do góry nogami, robić cokolwiek, a na przykład inna osoba nie musi tego robić. Jest szczupła tak z natury po prostu, a ja muszę. Co możesz zrobić w takim momencie? Nic, możesz tylko to zaakceptować. Ona jest nią, a ty jesteś sobą. I ty, żeby osiągnąć swoje marzenie, musisz wykonać proces. Musisz to zaakceptować, po prostu pogodzić się z tym. Zobacz, jeżeli twoja koleżanka na przykład ma długie czarne włosy, a ty jesteś krótko ściętą blondynką, tak? I twoim marzeniem jest to, żeby mieć czarne, długie włosy jak ona. To co musisz robić? Musisz te włosy zapuścić, a potem cały czas je farbować. Jeżeli będziesz to robić, to będziesz miała długie, czarne włosy. Jeżeli przestaniesz je farbować, wrócisz do blond. To się skończy. Twoim zadaniem jest wymyślić tak proces, ułożyć proces w swoim życiu w ten sposób, żeby dawał Ci to wydarzenie, a potem ten proces cały czas powielać. I to wszystko. Dzięki, cześć.